Budujemy replikę jedną w Europie, replikę specjalnego pociągu mobilnej kwatery Hitlera America. Budujemy dwa wagony, wagon artyleryjski i wagon, w którym Hitler ze swoimi generałami podejmował decyzje odnośnie frontu drugiej wojny światowej, a szczególnie ważną dla nas, bo Adolf Hitler tym pociągiem i tym wagonem poruszał się w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku podczas kampanii wrześniowej. Po prostu taką, powiedzmy, namiastkę polowego dworca kolejowego. Dlaczego budujemy tutaj? Dlatego, że Riese miało być kwaterą Adolfa Hitlera. Jeżdżałby pociągiem w Góry Sowie. Niedaleko stąd jest najdłuższy tunel kolejowy w Polsce, który według najnowszych dokumentów i odkryć miał być naturalnym jego schronieniem przeciwlotniczym. Więc pałac, Góry Sowie, Riese, ten tunel, chcemy tą historię uspóić i wstawić w pewne ramy, które nie były kłamliwe, a były prawdziwe.
Fabryka, która produkowała te wagony, mówi Sławomir Oksenius.
Współpracujemy z fabryką, w której oryginalnie powstawały w latach trzydziestych, także mamy dostęp do szkiców planów.
Całą dokumentację mamy tego wagonu w postaci na przykład drewna, koloru firanek i wiele innych takich smaczków, na przykład to, jak rozkładano mapy na specjalnych prętach, aby podczas jazdy nie trzepotały się.
Dodaje Łukasz Kazek. We wszystkim pomaga oryginalna książka, w której zawarto nawet wzory tkanin.
Mamy też tą książkę, w której dokładnie są próbki właśnie wykładzin, firan, tapety, próbki drewna, więc no, jesteśmy bardzo dobrze przygotowani. Pomysł zainspirował nas, powiedzmy, cała historia z tym pociągiem. Natomiast chcieliśmy pokazać pociąg, który rzeczywiście był realny. Jest to jeden z szesnastu wagonów, jaki był w składzie mobilnej kwatery Hitlera, Sonderzug, specjalny pociąg America. Rekonstruujemy tylko dlatego ten, bo ten wagon jeździł w trzydziestym dziewiątym roku po Polsce i Hitler w tym salonie.
Tak zobaczyć, warto posłuchać. Zapraszamy do Jedliny.
Wir sind des Geiers schwarzer Haufen, hei, ja, ho, ho, und wollen mit Tyrannen raufen, hei, ja, ho, ho. Spieß voran, drauf und dran, setzt aufs Klosterdach den roten Hahn. Spieß voran, drauf und dran, setzt aufs Klosterdach den roten Hahn. Als Adam grub und Eva spann, Kyrie eleis, wo war denn da der Edelmann? Kyrie eleis.
Spieß voran, drauf und dran, setzt aufs Klosterdach den roten Hahn. Spieß voran, drauf und dran, setzt aufs Klosterdach den roten Hahn.